Dzisiaj w drugim dniu Wielkiego Postu chciałabym Was zostawić ze słowami, które Wam przeczytam. Musimy nauczyć się prosić. Bóg daje nam wszystko, ale za wyjątkiem niewłaściwych rzeczy tych, które nie służą naszemu wzrostowi. Nasz anioł stróż, który jest pośrednikiem, pytajcie również jego o pomoc. Często prosimy o złe rzeczy, które nam nie służą, ale jeśli poprosimy o nasze rzeczywiste potrzeby, jestem pewien, że Bóg udzieli nam łaski. Jeśli natomiast one nie nadchodzą, to nie dlatego, że Bóg nie chce nam ich dać, ale ponieważ to my zachowujemy się w taki sposób, że je odrzucamy. W końcu to my się wycofujemy, ale Jezus nigdy nikomu niczego nie odmówił. To my celujemy palcem w Jego kierunku i mówimy, że Pan o nas zapomniał. Zwłaszcza wtedy, gdy coś idzie nie tak lub nie czujemy się za dobrze. W gruncie rzeczy zwracamy się do Niego wówczas, kiedy potrzebujemy pomocy, ale nigdy nie powiemy: dziękuję, o Panie, za wszystko, co mi dajesz. Jestem do Twojej dyspozycji. Uczyń ze mną, co zechcesz. Jezus pragnie z nami rozmawiać, być z nami wśród ludzi, w rodzinie, uczestniczyć w naszym życiu, ale my Go odrzucamy każdego dnia. A pomyśleć, żeby mógł poprowadzić nasze życie ku lepszemu. Wciąż się zamartwiamy o jedzenie, o pracę, o zdrowie i tak dalej. Ale jeśli Pan pamięta o ptaszkach i o każdym źdźble trawy i o liliach na polu, myślicie, że nie martwi się o wasze codzienne potrzeby? Pan mówi, musicie wierzyć, że Bóg jest waszym Ojcem i was kocha. Miejcie wiarę, zaufajcie Mu. Wasz stosunek do życia musi się zmienić, musi być pełen pokoju i radości, ponieważ Bóg pamięta o każdym z was. Pan nas kocha przez wszystkie dni, przebacza nam każdego dnia i nie opuszcza nas ani nawet na jeden dzień. Wiecie, czego chce od nas Pan? Żebyście byli odpowiedzialni jedynie za wasz dar. Podążajcie razem z Panem waszą drogą, która jest pełna światła. Idźcie naprzód dopóty, dopóki Pan będzie wam towarzyszył. Musicie też modlić się za tych, co wyrządzają wam krzywdę, ponieważ Pan uczyni was silniejszymi niż samo zło. Ktoś mówi, w domu mam piekło, nie mogę się zgodzić, mam zamęt w głowie, nie mam czasu, by porozmawiać, a co dopiero się modlić. Lecz jeśli masz zdrowie, nie masz łaski Pana? Reszta jest tylko owocem twoich czynów, bez pomocy Boga, którego nigdy nie szukałeś. A On czeka na ciebie, cały czas czeka.